Cześć! Z tej strony Monika Osińska-Żabka i dzisiaj zapraszam Was do takiego nietypowego trochę materiału. Dzisiaj będzie o tym, dlaczego warto wypożyczyć chustę albo nosidło. Zwykle namawiam Was do tego, żeby kupować je u mnie. Naturalnie najlepiej mieć swoje, natomiast dzisiaj parę słów o tym, co możecie wypożyczyć w mojej wypożyczalni oraz to, dlaczego warto wypożyczyć właśnie chustę czy nosidło, jakie macie z tego plusy i co zyskujecie dzięki temu. Na początek zapraszam Was do zasubskrybo- zasubskrybowania <laughs> mojego kanału. E, język mi się pląta. I naciśnijcie dzwoneczek, wtedy Facebook czy YouTube będzie Was powiadamiał e, o tym, kiedy dodaję coś nowego. Zacznę dzisiaj od tego, co w ogóle można wypożyczyć w mojej wypożyczalni. Po pierwsze, można w niej wypożyczyć chusty. Pierwsza, najważniejsza rzecz. Wypożyczyć mogą chusty rodzice, którzy e, uczą się ze mną noszenia albo którzy sami chcą nauczyć się noszenia, ale jeszcze nie do końca wiedzą, czy chcą chustę kupić, czy nie, co, czy im podpasuje w ogóle noszenie dziecka w chuście i wtedy nie chcą inwestować w chustę, chcą wypożyczyć sobie chustę i ponosić chwilę, tydzień, dwa, wtedy kupić ewentualnie coś swojego. Jak najbardziej zawsze oferuję Wam takie rozwiązania, które gdzieś tu znajdują się na moich półkach. Nie jest to stały zestaw chust, choć jest jeden wyjątek. Jedna chusta jest w stałej ofercie, są, jest to Astrid Valaj, tylko dlatego, że to jest chusta, która po prostu nie jest na sprzedaż, a że ja już sama na co dzień nie noszę, dlatego udostępniam ją w swojej wypożyczalni, żebyście mogli sobie pożyczyć. To samo tyczy się chust kółkowych, czyli w zależności od tego, co znajduje się na mojej półce, coś z tego na pewno będzie można dla Was wypożyczyć. I tu macie dość spory wybór kolorów. Mam też w wypożyczalni chusty, które są na specjalne okazje. Chciałam Wam najpierw zaprezentować właśnie taką chustę. Popatrzcie, ona jest bieluteńka i może w tym świetle nie do końca to widać, jak bardzo biała jest ta chusta, ale to jest Indio Natur Hemp, czy też Prima Natur Hemp, bo nazwa tej chusty uległa zmianie. Jest to chusta marki Didymos. No i jej najważniejszą zaletą jest to, że jest biała. Bardzo często zdarza się, że potrzebujecie chusty na chrzciny, że potrzebujecie chusty na ślub czy wesele, wtedy kiedy no ewidentnie potrzebujecie czegoś, co nie przyćmi waszej kreacji, co nie przyćmi samej uroczystości.
I dlatego chusta musi być bardzo neutralna, musi pasować dosyć neutralnie do okazji, na którą jest przygotowana. Dlatego ta chusta też nie jest na sprzedaż, natomiast jest udostępniona Wam w wypożyczalni, żebyście na właśnie okazję nie potrzebowali kupować specjalnie na taką okazję chusty. Możecie ją wypożyczyć na weekend, na dwa tygodnie, na tydzień, w zależności od tego, jaką będziecie mieli potrzebę. Dlatego biała chusta Natur Hemp, czyli naturalny, natur, czyli chodzi o naturalne kolory, a hemp, czyli konopie. Właśnie dodatkowo to, że to jest chusta, która da radę z powodzeniem z większymi dziećmi. Nie sugerujcie się tym, że jest chusta o niskiej gramaturze. Ona ma po prostu ogromną wytrzymałość, świetnie trzyma wiązanie. Wszystko po to, żeby nie rozpraszać Waszej uwagi w czasie właśnie wielkich uroczystości tym, czy chusta trzyma, czy nie, czy będzie pasować. Ona będzie po prostu pasowała idealnie, neutralnie do wszystkiego, do czego będziecie potrzebowali. Dlatego polecam Wam takie rozwiązanie. Co jeszcze oprócz chust znajdziecie w mojej wypożyczalni? Znajdziecie przede wszystkim ogromny wybór nosideł. Nosidła, oczywiście tylko i wyłącznie nosidła ergonomiczne, bo, bo żadnych innych nie mówimy. Możliwe, że niedługo będą jeszcze nosidła górskie, aczkolwiek ja osobiście nie jestem fanem nosideł górskich, dlatego będę Wam polecała właśnie nosidła ergonomiczne. Tu macie przykład nosidła Leny Up, które jest, to jest jedno z pierwszych Leny Upów, które w ogóle wyszły do sprzedaży. W mojej wypożyczalni jest udostępnione właśnie z tkaniny Big Love. Bardzo lubię ten wzór, dlatego akurat to wybrałam. Nosideł Leny Up macie u mnie do wyboru dwa, prawdopodobnie w niedalekiej przyszłości pojawi się trzeci, jeśli będzie taka potrzeba w wypożyczalni. Nosideł regulowanych znajdziecie tam więcej, bo jest i Luna Dream, znajdziecie Kawkę, znajdziecie nosidła Froga, na razie chyba jedno, ale drugie w niedalekiej przyszłości, jak tylko zakończymy testy, będzie Toddler Plus z Froga, też nosidło regulowane, ale dla dedykowane zdecydowanie większym dzieciom. Co jeszcze znajdziecie w, w ofercie, jeśli chodzi o nosidła? Znajdziecie nosidła na pewno nieregulowane Leny Lambert, znajdziecie toddlery z Tuli, znajdziecie standard z Tuli. Także wybór jest ogromny. I co Wam bardzo polecam i dlaczego Wam polecam taki ogromny wybór wypożyczalni? Przede wszystkim wypożyczalnia w zdecydowanej większości dedykowana jest rodzicom, którzy są lokalnie w Rybniku, Wodzisławiu, Jastrzębiu czy Żorach, ponieważ no, to są nosidła, które najlepiej podjechać, wypożyczyć, oddać, nie fatygować się wysyłkami, bo wysyłki podrożają nam koszt realnie tej wypożyczalni, aczkolwiek nie są niemożliwe. Jeżeli macie ochotę, jak najbardziej możemy realizować taką wypożyczalnię wysyłkowo.
Dlaczego warto wypożyczyć nosidło? Przede wszystkim nosidła mają bardzo różną budowę. Mają różne regulacje pasów, mają różne pasy biodrowe, mają różny kształt panela, materiał, z jakiego są szyte. Tych różnic jest tak wiele, że bardzo trudno jest powiedzieć, słuchaj, to będzie dla Ciebie dobre. Bo ilu jest rodziców, tyle jest różnych rozwiązań, których oni potrzebują. Dlatego taka różnorodność, dlatego tyle firm, dlatego tyle kombinacji różnych rozwiązań, żeby można było przetestować i po prostu sprawdzić, które rozwiązanie jest dla nas lepsze. Zainwestowanie dwudziestu do trzydziestu złotych na wypożyczenie nosidła na weekend to nie jest inwestycja czterystu i więcej złotych w zakup nosidła, w którym coś nam będzie nie pasowało. Możemy wypożyczyć w jeden weekend nosidełko na przykład Leny Up, które przetestujecie na spacerze w górach, a za dwa tygodnie wypożyczycie na przykład kawkę, którą przetestujecie w podobnych warunkach i będziecie w stanie ocenić, który model Wam bardziej pasuje. E, Na przykład, czy będziecie wybierali nosidła toddlerowe z tuli, które są ciut większe, czy dla szczupłych, a dłuższych dzieciaków fajniejsze są nosidła z, z kształtem panela takim jak Maleny Lamp. To wszystko możemy dopasować, możemy to przetestować, możemy to sprawdzić. Możemy to zrobić również u mnie na konsultacjach nosidłowych, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby na takie krótkie, bo to są zwykle do pół godziny, krótkie konsultacje z przymiarką nosideł podjechać, ale na takiej konsultacji mniej skorzystacie, ponieważ nie jesteście w stanie na dłuższą metę ponosić tego dziecka. Dużo więcej skorzystacie wypożyczając nosidło i testując y, tak naprawdę ten produkt w warunkach takich, w jakich no, jesteście, czy jakiegoś dłuższego spaceru. Od jutra zaczyna się wiosna, więc spacery z maluchami w nosidłach to będzie, to będzie to, co będzie zarówno dla Was świetne, jak i dla dzieci. Także jest szansa potestować nosidła. E, mamy na przykład modele z Zafiro, też bardzo dobre, bardzo ekonomiczne nosidła, bo one są stosunkowo niedrogie. Natomiast bardzo fajnie zbudowane, z super materiałów, odszyte elegancko, więc to też mogą być rozwiązania dla Was. Także sprawdz-, sprawdzajcie, testujcie, przyjeżdżajcie, przymierzajcie i znajdźcie pośród naprawdę ogromnego wyboru coś, co będzie idealnie dopasowane pod Wasze potrzeby.
Może znajdziecie za pierwszym razem i nie będziecie potrzebowali szukać dłużej. A może będziecie testować i stwierdzicie, że jeszcze czegoś w temacie nosideł Wam brakuje. Bo jeśli nadal szukacie i nie znaleźliście tego idealnego rozwiązania, to napiszcie mi, czego potrzebujecie. Mam niesamowite możliwości, jeśli chodzi o kontakt z firmami produkującymi, szyjącymi i mogę im zwracać uwagę czasami na drobne rzeczy, które wpływają na Waszą ocenę ich produktu. Więc jeśli są takie rzeczy, które mogą poprawić jakość produktów, piszcie o tym do mnie, ponieważ myślę, że wspólnymi siłami jesteśmy w stanie coś z tym zrobić. Tymczasem zapraszam Was do testowania produktów w wypożyczalni, zwłaszcza właśnie nosideł, zwłaszcza rozwiązań, jeśli chodzi na przykład o blendy chust. Też możecie to sprawdzić. Tu tak szerokiego zakresu, jakbym chciała, pewnie Wam nie umożliwię, bo większość chust mam nowych, ale myślę, że jestem w stanie co nieco dla Was wymyślić. Co jeszcze takim szybkim przeglądem, co jeszcze możecie albo przetestować, albo kupić, albo wypożyczyć u mnie. Wejdźcie na stronie, link znajdziecie poniżej, w zakładkę testy. Tam znajdują się na przykład testy okularków. E, możecie dopisać się do listy testowej i sprawdzić, czy waszemu maluchowi na wiosnę i lato takie okulary nie będą pasowały. Są to świetne okulary, które na pasku neoprenowym trzymają się na główce, nie uciskają, nie gubią się tak łatwo i myślę, że mogą być świetnym rozwiązaniem na lato, na wakacje. No i jeśli o wakacjach mowa, to nie zapomnijcie zarezerwować sobie nosideł na wyjazdy, zwłaszcza w góry, czy nad morze, czy do lasu. To rozwiązanie jest idealne dla Was. Także zapraszam Was. Śledźcie wypożyczalnię, link znajdziecie jako pierwszy z góry właśnie pod tym filmem i myślę, że to będzie idealne rozwiązanie dla Was na tegoroczny sezon wiosna-lato dwa tysiące dziewiętnaście. Zapraszam.